Od momentu, kiedy gorzowscy policjanci przyjęli zawiadomienie o zaginięciu trzydziestojednoletniego mieszkańca miasta, ruszyły intensywne poszukiwania. Do zadań skierowano funkcjonariuszy kilku pionów. Wykorzystujemy także drony funkcjonariuszy nie tylko z Gorzowskiej Komendy Miejskiej, ale również z Komendy Wojewódzkiej. Wszystko po to, żeby dotrzeć do zaginionego trzydziestojednoletniego mężczyzny. My już wiemy, że na pewno jedenastego listopada rano był w centrum miasta. Zabezpieczamy nie tylko miejski monitoring, ale docieramy także do prywatnych osób i firm i tam też staramy się tą drogę tego trzydziestojednolatka odtworzyć. Bardzo duże poszukiwania i z każdą kolejną godziną do zadań kierowani są kolejni funkcjonariusze. Tak naprawdę poszukiwania w Gorzowie trwają w, co najmniej w kilku miejscach. To między innymi Park Róż, to między innymi nabrzeże Warty. Różne drogi i scenariusze są przez nas obierane, ale tak naprawdę no też liczymy tutaj na pracę policjantów kryminalnych, którzy już mają swoje pierwsze ustalenia. Do nas, do funkcjonariuszy docierają także sygnały od mieszkańców miasta, duże zaangażowanie z ich strony, jeżeli chodzi o te poszukiwania, co oczywiście jest godne pochwały. Docierają do nas informacje, ale one póki co są niesprawdzone. Dzięki pracy funkcjonariuszom kryminalnym udało nam się już zabezpieczyć kolejne monitoringi. Liczymy, że ten trzydziestojednoletni mieszkaniec miasta zostanie odnaleziony cały i zdrowy. Mieszkańcy miasta jeszcze wczoraj wiem, że zwoływali się na prywatnych grupach po to, żeby te poszukiwania prowadzić. My oczywiście w tym również uczestniczyliśmy, bo do zadań skierowanych jest sporo funkcjonariuszy, co najmniej kilku pionów. My mamy nadzieję, że oczywiście nie tylko sam wizerunek będzie przekazywany dalej, ale te osoby, które mają chęć w tych poszukiwaniach pomóc, to też jest godne pochwały i oczywiście zachęcamy do tego, żeby nawet idąc przez miasto nie patrzeć w telefon, ale rozglądać się, bo być może ten poszukiwany, zaginiony mężczyzna będzie przez nich spotkany.